Serwus! Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Dzisiaj nietypowy, ponieważ gramy sobie z członkami gildii. Mamy dzisiaj wtorek siódmego grudnia, ten odcinek oglądacie ósmego, więc sobie tutaj gramy z członkami, tak jak na karcie społeczności napisałem. No i słuchajcie, trochę już gierek mamy rozegrane tutaj wspólnie, że tak to powiem. Eee, odkąd my gramy wspólnie mniej więcej? Eee, jejku, nie pamiętam, chyba wszystkie gry tutaj są rozegrane wspólnie. Czekajcie, Akali jeszcze nie grałem. Eee, chociaż tak, Aram się zaczęło, zaczęło się od Arama i to było, słuchajcie, mm, tutaj, o ile się nie mylę, o ile się nie mylę, to był Ezreal pierwszy mecz lub Katarina. Jedna z tych dwóch postaci, chyba Katarina była pierwszym meczem tak naprawdę, gdzie sobie zagraliśmy wspólnie. No więc sobie troszeczkę gramy tutaj właśnie. No i w tym odcinku pograłem po prostu <laughs> pięciu tanków, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale zanim przejdziemy do rozgrywki, chciałbym Ciebie, drogi widzu, poprosić o e, zasubskrybowanie kanału. Czerwony przycisk na dole, nie będę Ci tłumaczył jak to zrobić, bo wiem, że nie jesteś debilem i sobie z tym poradzisz, jeżeli odcinek Ci się spodoba. Możesz również zostawić e, łapę w górę, to mnie mega motywuje i pomaga wpłynąć w jakiś sposób na algorytm, że lepiej się pozycjonuje. No i napiszcie komentarz, ja bardzo lubię czytać wasze komentarze, czytam wszystkie komentarze, a jak mam trochę więcej wolnego czasu, to na nie również odpisuję. A teraz przejdźmy już do rozgrywki. No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci w naszej drużynie Renekton, Nunu and Willump, Wściekły Mundo, Piekielny Amumu oraz zbuntowany Admirał Garen. Słuchajcie, dziwnie to wyszło, mamy dwóch junglerów, Matrix i Lord Maciuś tutaj wzięli sobie Smite'a. Renekton, tym Renektonem idź pod, pod tanka, to będzie najlepsze, bo mam nadzieję, że, mam nadzieję, że pójdziesz im pod tanka, bo Rene jest fighterem w sumie, chyba lepiej się sprawuje pod A D niż tanka, ale mam nadzieję, że również dobrze będzie pod, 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 pod tank się sprawował. U przeciwników Lucian, Graves, Fizz, Jinx oraz Leona. Graves, Lucian, Jinx, pięknie. E, trzy postacie, które biją A D damage, więc idziemy praktycznie full armor. Fizz jako jedyny bije A P, no i Leona tank, biedactwo, raczej nas tutaj długo nie przytankuje, w sensie, no, przeciwnicy będą mieli przegwizdane, że tak powiem odrobinkę. Mam nadzieję, że to ciekawie wypali, słuchajcie. Gramy z buildem Słoneczna Egida, oblicze ducha. Czy ja chcę oblicze ducha? No nie chcę oblicza ducha. Słoneczna Egida jak najbardziej. Tym Rene idź pod tanka i Garenem również idź pod tanka. Zróbmy... <laughs> Witam w Wild Rift. No, no, ej, bo Smite wziąłem przypadkiem X D. No i się zaczyna, słuchajcie. <laughs> Witamy w Wild Rift, witamy, witamy serdecznie. Mam nadzieję, że gierka wyjdzie epicko i przyjemnie. Gram przeciwko Fizzowi niestety. No X D właśnie, Garen ładny. No i fajnie, słuchajcie, fajnie tutaj się sprawdzi. Gramy w ogóle ze skinkiem sobie. No siema, mordo. Ej, czemu my w ogóle mam taki e, fioletowy pasek na życie? Nie wiem dlaczego, ale podoba mi się.
Nie wiem dlaczego, ale mi się podoba. Może być. Słuchajcie, no przeciwko Fizzowi będzie się grało troszeczkę trudno, że tak powiem, bo mm, jest to jednak A P postać, a my będziemy się skup... O, Nunu. No skoczy, nie ma, nie ma sensu go gonić. Nie ma sensu go jeszcze gonić. Um, no, gramy tankiem generalnie, więc będziemy szli również pod, stricte pod armor, że tak powiem. A więc no będzie kurczę ciężko tutaj, słuchajcie. Ale ładnie oberwał. Odskoczy, nie ma co. Boom, ale dostał. Pięknie. No i ciśniemy, słuchajcie, puszujemy tutaj. Pytanie, czy uda się go... No raczej się nie uda go tam zabić. Mamy bardzo mało H P, musimy uważać. Nie chciałbym głupio umrzeć. A Fizz nas mo może zabić. Dostał. Dostał smite'a, więc powinien umrzeć. Bang, dokładnie. Ale zrobił First Blooda niestety. Więc no tutaj skubany ma przewagę, ma więcej golda prawdopodobnie przez to. Mundo i Fizik. Nie, ja mam więcej golda. Haha, First Blood mu dużo nie dał. No i zobaczcie tutaj, e, mamy pierwszy item, już słoneczną egidę, budujemy powoli. A Mumu, Nunu z kryształkiem, no a Garen z Renektonem zaczęli pod obrażenia. Mam nadzieję, że tutaj o, o Renektona się trochę obawiam, bo Garen raczej pójdzie pod tanka, ale obawiam się o Renektona, czy Renekton ym, nie zepsuł nam gry i, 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 czy, i, czy, i czy pójdzie pod właśnie tutaj tanka. No ale to się przekonamy w trakcie gry. No, mordo nieźle ci idzie. Dostał, ale czy Nunu go zabije? Nunu! Prawie. Szkoda. Szkoda. Wielka szkoda. W ogóle czy Mundo dostał jakiegoś buffa, debuffa, reworka czy coś? Wydaje mi się, że tak, bo to druga umiejętność chyba trochę inaczej działa, co? Tak, zobaczcie, ona wybucha. Ta umiejętność działa w inny sposób. Generalnie działa bardzo podobnie, ale trochę inaczej. Nunu, uciekaj, pączku. Ja już ci lecę na ratunek. Boom, nie macie, pięknie. No i bierzemy sobie tutaj przeciwniego, od, blue od przeciwników po prostu weźmy. A nie, ma full H P. Dobra, to, to nie chce mi się. To nie chce mi się. Być może jakiś bocik, zgankujmy, zobaczmy, co tam wyjdzie. Boom, nie macie. Boom, nie macie, ale pięknie tych tanków działa, słuchajcie, no. Tankowie tutaj działają, no definitywnie świetnie. Co daje nam w ogóle leczy dwadzieścia procent tylko? Okej, okej, czekajcie, zdrowie w przeciągu działania. U. No ciekawe, zapowiada się mega ciekawa gierka swoją drogą. A Mundo w inny sposób działa, to też jest spoko, nie jest to złe.
Hmm. No Fizz lekko tutaj nie ma z nami. Inaczej, jeżeli nas zultuje, to raczej nas zabije, ale spudłował <laughs> dokładnie, świetnie. My sobie weźmy tutaj roślinkę leczącą. Aha. I co? No i być może jakiś żółwik, w sensie smoczek, to byłoby spoko. Nie dajmy mu tutaj się zbyt długo farmić, no spokojnie go bijmy tutaj, słuchajcie. No, odskoczył. Skubany. I chodźmy może jakiegoś bocika. Hmm. Ja bym tego bota, kurde, tutaj Nunu i Willump jest, więc ja bym tego bota spróbował coś zrobić znowu. No jesteśmy tankami, musimy, musimy po prostu. Pięknie. Co prawda jeden z nas umarł, ale i tak pięknie. Jesteśmy trzy jeden dwa statystyki. To nie jest źle. Zbudujmy słoneczną egidę, buciki. Ehm, zbudujmy również tutaj plemienną zbroję, ona nam się naprawdę przyda. No i co my tutaj mamy? Zyskuje dwadzieścia osiem punktów obrażeń do ataku oraz piętnaście procent i leczy się dwadzieścia procent w przeciągu czasu działania. Okej. Czy dostanie? Nie dostał niestety. Szkoda, że uciekł Fizz. No mogliśmy go zabić. Czy chcemy robić Herolda? Tak, tam swoją drogą w ogóle zrobił Herolda Renekton, a się nie spodziewałem, że go zrobi. Okej, jak tam Renekton? Renekton idzie pod tanka, fajnie. Fajno, fajno. Smoczka by się przydało zrobić. No i Garen pod tanka, wszyscy idziemy pod tanka, więc zajebiście to wygląda. Jestem mega ciekaw, jak tutaj się skończy gra, bo początek może być spoko, ale late może nie wyglądać tak dobrze. Ja słuchajcie, yy, prawdopodobnie zrobił tego smoczka. Bym się tam być może skupił na smoczku. I to wygramy. No ja mam nadzieję, że my to wygramy. Nie widzę innej opcji niż yy, wygrana. Przed chwilą się zastanawiałem, jak to się skończy, ale nie widzę innej opcji niż wygrana. Yy, Herold nam idzie. Okej. Bierzemy smoka, no bijmy go, kurczę. Oj, tutaj się... Gdzie? Zabiliśmy smoka, czy nie? Tak, zabiliśmy smoka, zajebiście. My poskromiliśmy Jinx, ale na idzie nas spuszowali wieżę. Najgorzej. Najgorzej, najgorzej. trzynaście sześć. Swoją drogą dobrze nam idzie. Mamy świetny początek, ale kurczę, ten mid spuszowany, on boli troszeczkę. Powinniśmy bardziej się skupić na puszu. I guess. No zobaczcie, tutaj, kurczę, tego topa by się przydało również defować. No i pospuszować. No kurczę, tutaj, kurczę, tutaj na tym puszu, no na tym puszu leżymy. Uważajmy na tego Fizza. Chociaż mid za topa to jest dobry deal. To jest naprawdę niezły deal. Mid za topa. Masz błąd, przeciwnicy. Ciśniemy wieżę. Dawaj, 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 Renę. Daj, bierzemy tą wieżę, co będziemy uciekać? Jak takie płotki. Swoją drogą zacząłem oglądać, oglądać Wiedźmina i płotka to jest ten konik. Hm, wiedziałem o tym już dawno, ale zacząłem oglądać Wiedźmina i jakoś tak mi się teraz od razu nasunęło. Top za mida. Dobry deal. Teraz przydałoby się troszeczkę topa odpuszować, bo kurczę, mamy, nie mamy żadnej wieży spuszowane. A przydałoby się coś. A przydałoby się coś, być może jakiś heroldzik również. No, nam tutaj przeciwnicy dużo nie będą robić. Tylko Fizz może być problemem, ale Fizz również raczej sobie nie da rady, jeżeli będziemy mieli e, tak dużo życia, że nie będzie w stanie nas zabić. No, ale to się jeszcze wszystko okaże w trakcie, w praniu. Natomiast teraz trójka naszych sojuszników, czwórka naszych sojuszników na topie. No i my puszujemy tego topa. W czwórkę tutaj będziemy w stanie to zrobić nieziemsko szybko. Jak tam Renekton się buduje? No, Renekton tak trochę pod tanka, trochę pod nie tanka idzie. No, Renekton, Renekton tutaj. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy ty więcej będziesz grał na tanku, bo to na tanka nie wygląda. Dobra, słuchajcie. Nunu defuje mida, a my być może weźmy tutaj topa. Jeżeli spuszujemy topa, to będzie też dobry deal. Bo mida będziemy w stanie defować, a top się sam będzie puszował, to będzie ok, naprawdę. Natomiast przydałoby się tutaj jak najszybciej właśnie tego topa spuszować, więc bierzemy szybko topa i wracamy na mida. Tam nasza dwójka naszych, naszych sojuszników powinna defować i powinna sobie z tym nieźle poradzić. Niestety nie żyje Nunu. No oni tracą topa. Czy my to wygramy? Nie sądzę. Okej. Słuchajcie, nie wygląda to generalnie źle. Nie wygląda to generalnie źle, bo sobie co? No jesteśmy, mamy spuszowane topa. Fajnie. Za sześćdziesiąt cztery sekundy pojawi się smok. Fajnie, no i nie straciliśmy mida, czyli fajnie. Czemu my to wygrywamy? No bo <laughs> jesteśmy tankami, przeciwnicy nie są w stanie nas zabić. Ej, pięć tanków, kurczę, to jest dobra taktyka. To jest naprawdę dobra taktyka, jeżeli oni nie mają magów. To jest naprawdę spoko. O, Herolda sobie robią. Próbują przynajmniej. To wejdźmy im na plecy.
No siema, mordo. O, Jinx tu idzie? A kuku. <laughs> Kurde, ale oro, słuchajcie. O, przeżyjemy? Żyjemy, zajebiście. O, Fizz. No, Fizz już nas zabił, słuchajcie. sześć dwa. Renekton tutaj wściekły goni tego Fizza. Czy go dogoni? Dogonił, ale czy zabije? To jest pytanie. No wściekły tam go goni. Nie udało się zabić Fizza niestety, szkoda. Ale tutaj zobaczcie, dziewięć tysięcy golda mamy w ogóle. Wow, ej, to jest naprawdę dużo. Mamy najwięcej golda w grze. Zaraz za nami jest Fizz i Renekton. Szkoda, że Renekton, nie grasz więcej. Zostajesz, zostajesz na górę wciągnięty i z ten. I zostajesz, jak to się mówi? Zlinczowany za granie pod A D. Powinieneś grać tankiem. Umówiliśmy się na pięć tanków, to powinieneś grać tankiem. I tak tytuł będzie pięć tanków, bo <laughs> meczek jest mega ciekawy. Ale, ale zepsułeś wszystko. Buu, zostałeś wybuczany. Buu. Siema, Fizz. No elo, mordo. Co ten Fizz w ogóle ucieka sobie? Szalony, szalony Fizz. No złapię cię, chłopie. No nie. No nie mówcie. <laughs> No nie. Uciekł. Co za chłop. Uciekł sobie. Najgorzej. Dobra, obrona. Sprawdźmy, co mamy w obronie jeszcze, słuchajcie. Kolczasta kolczuga? No to czy to brzmi fajnie? No brzmi spoko. Rybka. <laughs> No rybka jest przeklęta. Anioł struś? Fajnie. O, to brzmi dobrze, gruboskórność. Pancerz umrzyka, kurczę. No, nam, nam szybkość, to brzmi naprawdę dobrze. No i przeciwnicy mogą zrobić smoka teraz. I się w ogóle, swoją drogą mogą jeszcze odbić. Bardzo ładnie Amumu. No i bardzo ładnie Nunu również zabrał tego smoka. Uważajmy na Gravesa, który jest. Uważajmy na Gravesa, który jest na topie swoją drogą. On tam puszuje, kiedy nasza drużyna bije się na midzie. Biedna Jinx sobie nie radzi. Niestety cztery siedem. No ja pójdę na tego topa. Sądzę, że moja drużyna tam sobie poradzi. Raczej powinni rybkę również zabić. Renekton powinien się wycofać. Dokładnie, o tym mówiłem. Szkoda, że tam walczył e, tym Renektonem, no ale nasza drużyna tam wygrała generalnie, więc my możemy tutaj na spokojnie sobie odpuszować topa i myślę, że udać się na mida. No, no nie wiem. Może zróbmy sobie blue. Totalnie nam, nam do niczego niepotrzebne, ale jest, <laughs> więc spoko. My to jednak dobrzy jesteśmy, są se tankami wygrywamy se. No, se wygrywamy tankami. W sensie za, zaczynamy powoli przegrywać, ale generalnie tak. Jest, jest git, jest git. Bałem się, że będzie gorzej. Ale fajnie, fajnie, że wyszło tak w miarę okej. Kurczę, ten Fizz na bocie. Tam Renekton, Renekton bij tego Fizza, a my tutaj...
Dobrze, dobrze, słuchajcie, nie poszło źle. Ale nie tak pod wieżą. Mordo, mordo weź. Wycofajmy się, bo poumieramy głupio. Wycofajmy się, my tutaj się zregenerujemy. Na spokojnie, trójka przeciwników nie żyje. Swoją drogą rybka również nie żyje, więc tutaj na spokojnie, bez przypału. Bez przypału i teraz się w nich wbijamy. <laughs> Dobra, i wygraliśmy to. Go Nexus. Ale się uparli, ej. Ja się uparli, skubane. Ale zobaczcie, tak dwieście H P, nie, nie wierzę. S, dwieście H P, ale im się udało. <laughs> Ale im się udało. Wiecie, co by się przydało zbudować? Jednak tą kolczastą kolczugę przydałoby się zbudować. Zaraz po pancerzu, pancerzu Umrzyka zbudujemy <laughs> kolczastą kolczugę. No, bo ona tutaj się na pewno przyda. Ale no dwieście H P, słuchajcie. Czy uda nam się to wygrać? pięćset H P. Tutaj Nunu biegnie wraz z Garenem. Garen, wejdź tam ciechaczem. Backdoor. Słuchajcie, X P K, moi drodzy, moi drodzy, nowy X P K dwa tysiące dwudziesty jeden tutaj bije i niestety nie uda mu się, na pewno mu się nie uda. No, do X P K ci trochę brakuje, Kassadina, Kassadina brakuje, gdyby tam był Kassadin, moi drodzy, to zostałoby to wy, zwy, zwyciężone, natomiast <laughs> kurwy bajt. <laughs> Lucjan Lucjan <laughs> się zdenerwował. <laughs> Teraz musimy się musimy się zgrupować, słuchajcie. Bo nie chcemy tego <laughs> przegrać jeszcze. Ale Lucjan zrobił mi grę. <laughs> Zbejtował nas. <laughs> Dobra, mamy Reda. <laughs> Nie, nie wiem, czy red się do czegoś przyda. Ale, ale powinniśmy się zgrupować, coś nie wyszło. No, zabrakło dosłownie, zabrakło. A może się na bocie zgrupujmy? Hmm, chociaż tak tutaj zostawiać tego Herolda, no to, to, to nie jest dobry pomysł. W sensie Barona zostawiać. To nie jest zbyt dobry pomysł, tak solo zostawiać go. Ale teraz przeciwnicy są na bocie, więc być może gdzieś tam się udać w tamtą stronę. Hmm, hmm. Oj, Renekton, ty sobie uważaj tam. Ty sobie tam uważaj, Renekton. Ej, no zgrupujmy się na bocie, spuszujmy tego. Wow, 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 wow. No elo. Ej, dobra, bo my tam poumieramy jeszcze zaraz. To tak, ja nie, ja nie wiem, dlaczego oni tyle biją. Hmm, no tak, Lucjan sobie zbudował ostatni szept. I się przebija przez nas, przez nasz pancerz. No Lucjan tutaj mega, mega pomyślał. dwanaście osiem, no robi robotę, słuchajcie, Lucek. My to możemy jeszcze przegrać. My to ewidentnie możemy jeszcze przegrać. Oni będą, oni będą teraz Barona robić, a my im będziemy się psocić.
No siema, mordo. Dobra, no. Baron wydefowany. To się liczy. Zgrupujmy, zgrupujmy się na bocie, tak sądzę, że to by było najsensowniejsze, się zgrupować na bocie, spuszować im tego bota, chociaż być może teraz midem wygrać. No nie wiem. Zróbmy na razie smoczka. Na spokojnie zróbmy sobie smoczka. O, a co to jest? O, zabraliśmy coś. Hm, ale beka. Nawet nie wiem co. <laughs> Nie, Mundo jest dla mnie jakąś wielką, jedną wielką zagadką. Słuchajcie. No i co? I, i, i od razu lećmy na bota tam, słuchajcie, jeżeli spuszujemy tutaj. Lećmy botem i spuszujmy teraz wieżę. Chodźmy na bota. Zobaczcie, ile mamy H P, nie? <laughs> Dawajcie, ciśniemy do wieży. Bo zaraz umrę. Mhm. Chodźmy na barona może? Albo w stronę barona. Oj nie. Biedna Jinx tutaj jest gwałcona dosłownie. Co za jadka tu się dzieje? Co tu się dzieje? Halo? Co tu się dzieje? Halo? Lucjan, nie przeżyjesz tego. No nie, nie, nie ma opcji, że cię wypuszczę, nie? Dobrze. G G. Zwycięstwo. Moi drodzy, co za jadka na końcu jeszcze. <laughs> Dobrze, zwyciężone. Jest, G G W P. Tu, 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 tu. Boom! I gra wygrana. Ależ to była niesamowita gierka, pełna emocji, pełna zwrotów akcji i wygranej gry, zadanych obrażeń, przyjętych obrażeń. No, fascynująca gierka. Ja was dziękuję za, za poświęconą uwagę. Zapraszam serdecznie już w piątek do kolejnego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.